Przedstawiamy trzypokojowe, eleganckie, stylowo urządzone mieszkanie na wynajem. Mieszkanie położone jest na ósmym, ostatnim piętrze. Ma niezwykle duży, prywatny taras z widokiem na las. Tak prezentuje się salon z w pełni wyposażonym aneksem kuchennym. Mamy tu też rozkładaną kanapę. Dodatkowym atutem jest miejsce postojowe w hali garażowej. Mieszkanie dostępne jest od zaraz. Osiedle z całodobową ochroną i monitoringiem to gwarancja bezpieczeństwa. Przechodząc dalej, mamy elegancką łazienkę z wanną i pralką. Na parterze znajdują się liczne punkty usługowe, a w zasięgu spaceru mamy pełną infrastrukturę miejską. Następnie pokój pełniący obecnie funkcję obszernej garderoby, który można dostosować do swoich potrzeb. Dalej sypialnia z wyjściem na taras, z której można podziwiać piękne wschody słońca. Szczegóły oferty znajdziecie na naszej stronie internetowej. Zapraszamy do kontaktu.